Mamy takiego Forda F dwieście pięćdziesiąt, który troszkę wysoki jest. Trzeba mieć pewnie drabinkę rozkładaną, żeby do niego wsiąść. No i jak to Paweł inżynier znalazł już mnóstwo błędów.
Nie mnóstwo, jeden podstawowy.
Proszę.
Będą się rozlatywały krzyżaki na przednim wale.
Dlaczego?
Dlatego, że wyjście z mostu i wyjście z reduktora nie są równolegle do siebie. Wręcz przeciwnie, krzyżują się, a to jest podstawowy wymóg, że jeżeli tutaj, jeżeli krzyżak na reduktorze jest płasko, to tu na reduktorze, na dyfrze, to na reduktorze ma być płasko, a na reduktorze idzie do góry.
Czyli tu i tu. No. I pod górę.
Ten jest do góry, ten jest płasko, będzie urywało krzyżaki. Na sto procent.
Czyli siła przeniesienia e, momentu jest zupełnie inna, tak? Przy, przy, przy osiowości.
Nie inna, nie, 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 pracuj, nie pracują tak, jak mają pracować, po prostu. One będą się na siłę przeciągały, przeginały, a nie pracowały tak.